Sama nie wiem, kiedy lipiec... Nie lipiec. Czerwiec mi zleciał. Dzisiaj o trzecim tomie. Trzecim tomie z serii Bad Boys Girl autorstwa Blair Holden. To najnowsza powieść tej autorki. Będzie waszym must have na wakacje. Wiecie, jestem zachwycona tą książką, bo dawno nie czytałam tak świetnej i uroczej opowieści.
Many months later.
Tak, tak, wiem, dawno mnie tutaj nie było i nie będę wymyślać powodów, dla których słyszeliście tutaj tylko świerszcze, bo jedyną osobą, która ponosi winę za to wszystko, jestem ja i moje lenistwo. Oczywiście mogłabym Wam powiedzieć, że miałam dużo pracy, że nie chciało mi się czytać książek, że wyjechałam na Bahama, że spadły na mnie wszystkie kataklizmy tego świata i że po prostu nie dałam rady. Tak naprawdę, tak jak już wspomniałam, winą możecie obarczyć tylko mnie i moje lenistwo, bo w pewnym momencie nie wiedziałam, czego chcę od tego kanału i miałam wrażenie, że jest on po prostu nudny. Na całe szczęście przyszła wiosna i do głowy przyszło mi kilka ciekawych pomysłów, które postaram się zrealizować w najbliższym czasie. Tak więc, czy na kanale będzie więcej filmików? Tego nie mogę Wam powiedzieć, także postaram się, żeby filmiki pojawiały się regularnie, ale jeżeli będą jakieś przesuwy albo nie będę miała jak, będę pisała o tym na moich mediach społecznościowych. Niedługo też na kanale pojawi się recenzja książki, którą już dawno przeczytałam. Jest to książka z serii Bad Boys Girl autorstwa Blair Holden. Jest to czwarty tom, więc jeżeli lubicie tę autorkę, jeżeli jesteście ciekawi recenzji czwartego tomu, to wyczekujcie. Oczywiście na kanale macie filmiki z poprzednimi tomami, jeżeli chcecie, możecie się z nimi zapoznać. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Tyle tytułem wstępu mojego powrotu, mojego krótkiego wytłumaczenia. Poniżej pozostawiam Wam linki do moich mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama, link do bloga, także zaobserwujcie mnie też tam. A jeżeli ten filmik Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę i do następnego razu.